W szlagier top dziesięć finału pięćset plus sześćdziesiąt dziewięć. Cztery szlagiery zleciały ze swoich placów. Cztery szlagiery poszły do góry. Jeden szlagier wrócił do top dziesiątki i jeden szlagier wskoczył do zacnego szlagierowego grona. Toż co, narychtowani, my zaczynamy. Dzisiejsze notowanie otworzy szlagier Nad Ojczysty Brzeg Pawła Siluka Steinera. To niestety spadek o dwa oczka niżej jak tydzień temu. Plac dziesiąty. Już teraz.
Jest gdzieś taki ląd, za którym serce łka. Tam rodzinny dom i matki łza. Pod niebem pełnym tańczących mew płynę w daleki rejs. Niech wiatr niesie dziś białe żagle na ojczysty brzeg. Pod niebem pełnym tańczących mew płynę w daleki rejs. Niech wiatr niesie dziś białe żagle na ojczysty brzeg. Jest gdzieś stary port, pamiętam go sprzed lat. Tam, gdzie życia toń gra morski wiatr. Pod niebem pełnym tańczących mew płynę w daleki rejs. Niech wiatr niesie dziś białe żagle na ojczysty brzeg. Pod niebem pełnym tańczących mew płynę w daleki rejs. Niech wiatr niesie dziś białe żagle na ojczysty brzeg.
Pod niebem pełnym tańczących mew płynę w daleki rejs. Niech wiatr niesie dziś białe żagle na ojczysty brzeg. Pod niebem pełnym tańczących mew płynę w daleki rejs. Niech wiatr niesie dziś białe żagle na ojczysty brzeg.
Na starcie dzisiejszego naszego notowania Paweł Siluk-Steiner, a my zaglądamy na kolejne miejsce. To pozycja z numerem dziewięć. Dzisiaj ten plac należy do rodzinnego tria nagrodzonego w Rudzińcu Nagrodą Publiczności za dwa tysiące osiemnasty rok. To oczywiście Chris Oxford Duo z bajtlami, Laurą i Denem. Mój tato.
Przed laty oczka świat ten ujrzały, mamy i moje oczy płakały. Ze szczęścia coraz, ze szczęścia wielkiego, to wy byliście przyczyną tego.
Ja wiem, tatusiu, że ciężko wam było, że wszystko wokół nas się kręciło, że jestem twoim oczkiem w głowie. Dziękuję mym sercem małym dziś tobie.
Żeby tak było na wieki, żeby tak do końca dni.
Mój tato chce twej opieki.
To Lauro, przyrzekam ci, żeby tak było na wieki, żeby tak do końca dni.
Mój tato chce Opieki.
To Lauro, przyrzekam ci. Były i będą jeszcze te chwile, kiedy trudności wypłyną znów, bo życie nasze ma przygód tyle, ale ty wszystko szczerze mi mów.
Mam tylko ciebie, kochany tato. Tobie ja ufam i kocham cię. To wszystko jedno, zima czy lato, z tobą na zawsze pozostać chcę.
Żeby tak było na wieki, żeby tak do końca dni.
Mój tato chce twej opieki.
To Deni przyrzekam ci, żeby tak było na wieki, żeby tak do końca dni.
Mój tato chce twej opieki.
To Deni przyrzekam ci. Żeby tak było na wieki, żeby tak do końca dni.
Chcemy, tato, twojej opieki.
To wam przyrzekam dziś, to wam przyrzekam dziś.
Uwaga, uwaga, teraz dobra wiadomość. Ósemka szczęśliwą liczbą też może być, bo tu skok do top dziesiątki. W zeszłym tygodniu to była nowość, a teroski już w zacnym gronie. Proszę bardzo, witamy gorąco i serdecznie. Dawid Janiak i coś pięknego.
Minęło już parę lat pięknych chwil. Życie to dar, nie zna nikt swoich kart. Jedno co wiem, mamy siebie, ty wiesz. Jak błogi świt ptaków śpiew, szczyty gór, piękne sny. Coś pięknego już wiem, wybrałem kochać cię. Dobre słowo i uśmiech twój co dzień. Razem z tobą iść przez życie, zbierać chwile te. Wszystko po to, by kochać cię. Piszę ten list, a w nim mam kilka słów. Niełatwo jest, kiedy siadam tu znów. Samotność to liryk miłości mej. Ważne, że wciąż jesteś tu i to wszystko, czego chcę. Coś pięknego już wiem, wybrałem kochać cię. Dobre słowo i uśmiech twój co dzień. Razem z tobą iść przez życie, zbierać chwile te. Wszystko po to, by kochać cię. Dzisiaj, gdy już wiem, że przeżyłem piękny sen, rozumiem po prostu, że cię kocham. Spokój i ten wciąż magiczny każdy dzień. W nim uśmiech twój, oczu błysk, to wszystko mam. Coś pięknego już wiem, wybrałem Kochać cię, dobre słowo i uśmiech twój co dzień. Razem z tobą iść przez życie, zbierać chwile te. Wszystko po to, by kochać cię. Wszystko po to, by kochać cię.
Do głosujących na szlagier Top dziesiątka mamy nagrody. Bon upominkowy na życzenia okolicznościowe w koncercie życzeń dla Ciebie.
Sponsorem nagród jest właściciel serwisu szlagierowy sklep kropka p l.
Ósemka okazała się liczbą szczęśliwą, a czy siódemeczka też szczęśliwą będzie? Jak najbardziej, bo tutaj awans i to o dwa oczka do góry. Góralski Band i w polu rośnie kalina.
W polu rośnie kalina, przy niej stoi dziewczyna. Smutne dziewce, łocka moc, łocka moc, co ty w sercu ukrywasz? Smutne dziewce, łocka moc, łocka moc, co ty w sercu ukrywasz? Smutek zoli płakanie, na to moje kochanie. Miły poseł zbujować, zbujować, a ja musem gazdować. Miły poseł zbujować, zbujować, a ja musem gazdować. Próżne dziewczę czekanie na twoje miłowanie. Mam koniusia siwego, siwego, siaduj ze mną na niego. Mam koniusia siwego, siwego, siaduj ze mną na niego. Nie będziesz ty gazdować i no ze mną tańcować.
Na mym dworze dukaty, dukaty, wujo chłopiec bogaty. Na mym dworze dukaty, dukaty, wujo chłopiec bogaty. W polu rośnie kalina, już nie płace dziewczyna. Poniechała miłego, miłego, już nie wróci do niego. Poniechała miłego, miłego, już nie wróci do niego.
Zacznę słowami uwaga, uwaga i nie myślcie, że będę gadał to samo, co przed chwilą. Zupełnie coś innego powiem, bo przed chwilą mieliśmy nowość, a teraz czas i pora na powrót, bo wraca do szlagier top dziesiątki Ania i Karol i ich szlagier Muzyka mo magiczną moc.
Tak, tam był ten świat, do którego teraz zawsze wracać chcę. Tam wiał ciepły wiatr, słońce całowało nas i pieścił deszcz.
Tam tuliłem twoje dłonie, tam szeptałem ci do snu, ale teraz przecież znowu jestem z tobą tu. Teraz razem zatrzymamy i cofnijmy wspólnie czas, a muzyka w tamten świat przeniesie nas. Bo muzyka ma magiczną moc, ona nas przeniesie w tamten dzień i noc. Bo muzyka nam nie liczy lat, w tańcu popłyniemy w tamten świat.
Tak, tak właśnie chcę. Jedną nutą zaczarujesz dzisiaj mnie. Niech tak dzieje się. Niech muzyka zegar nam zatrzyma więc.
Pragnę błękitnego nieba, niech powieje ciepły wiatr. Tańczmy razem, by powrócił tamten świat sprzed lat. Teraz razem zatrzymamy i cofniemy wspólnie czas, a muzyka w tamten świat przeniesie nas. Bo muzyka ma magiczną moc, ona nas przeniesie w tamten dzień i noc. Bo muzyka nam nie liczy lat, w tańcu popłyniemy w tamten świat. Bo muzyka ma magiczną moc, ona nas przeniesie w tamten dzień i noc. Bo muzyka nam nie liczy lat, w tańcu popłyniemy w tamten świat. Bo muzyka ma magiczną moc, ona nas przeniesie w tamten dzień i noc. Bo muzyka nam nie liczy lat, w tańcu popłyniemy w tamten świat.
Już teraz pora na szlagier na pięć. Jakbyście się chcieli prędko dowiedzieć, kto jest na piątym placu, to za chwilę będzie taka moja podpowiedź. I no weźcie się te hefty, w których to szkryflocie dokładnie każde notowanie i sprawdźcie, kto w zeszłym tydniu z brunotnym medalem z tego studia wyłaził. Już wiecie, dwa oczka niżej jak tydzień temu laureat teledysku za rok dwa tysiące osiemnasty listy śląskich szlagierów, czyli Bernadeta Kowalsko i przyjaciele w szlagierze Piękne kwiaty, dobre słowa.
Chwilę siądź, uśmiechnij się, dzisiaj okazję masz, by wspomnieć dni dobre i złe, miniony czas. Twa przyszłość jest pośród gwiazd gdzieś zapisana, a szczęście nigdy nie opuści cię.
Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa. Na błękitno złotym niebie wielkie serce namalował ktoś dla ciebie.
Co los ci da, spokojnie bierz, wszystko od A do Z. Na jawie sen, co tylko chcesz, nie będzie źle. I przyjmij w prezencie te życzenia szczere. Każdego dnia niech wszystkie spełnią się.
Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa. Na błękitno złotym niebie wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa. Na błękitno złotym niebie wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie.